Bye, mate.
Daj, mate.
Witamy w Australii. Zespół Sondy postanowił sprawdzić na własne oczy, przekonać się, czy rzeczywiście po drugiej stronie globu chodzi się do góry nogami i rzeczywiście chodzi się i daje się.
Trzymam.
To jest wykonalne.
Jeszcze raz okazało się, że wielki Newton miał rację. Grawitacja jest uniwersalna, a Ziemia naprawdę jest okrągła, choć nie tak wielka, jak nam się kiedyś wydawało.
Tak, jest znacznie mniejsza.
Zresztą wszystko, jak mi się wydaje, zależy od punktu widzenia.
Bye, mate.
Bye!
See you. Te kapelusze to oryginalne australijskie akubry i nie jest to tylko kwestia elegancji, ale w Australii kwestia wręcz przeżycia, ponieważ słońce jest tak oślepiające w tamtych szerokościach geograficznych, że trzeba chronić oczy i twarz. A historia naszej wyprawy do Australii jest taka. Półtora roku temu nawiązaliśmy współpracę z australijską grupą Beyond 2000. W wolnym tłumaczeniu to znaczy poza rok 2000. Jest to australijski program popularno-naukowy, który zajmuje się podobnymi tematami jak Sonda. Reporterzy australijscy byli w Polsce w lutym i skutkiem tej wizyty było zaproszenie dla nas do Australii. I chcieliśmy powiedzieć, że począwszy od dziś kolejne trzy programy będą poświęcone właśnie tym tematom, które udało nam się zrealizować w Australii.
Pierwszy już był tydzień temu i będziemy sprawę kontynuować. Tam, to znaczy na wschodnim wybrzeżu, trwa światowa wystawa Expo 88. Pokazaliśmy fragmenty tej wystawy, głównie związane z jej hasłem wypoczynek w wieku technologii. No i w związku z tym oczywiście sport, oczywiście rekreacja, oczywiście wypoczynek czynny i tak dalej, i tak dalej. A jednocześnie, zobacz, kiedy przeprowadza się ankiety na całym świecie na pytanie, jak pan lubiłby wypoczywać, większość ludzi odpowiada, no chciałbym podróżować. I myśmy popatrzyli na Expo, na to święto technologii, to miejsce, gdzie pokazuje się rzeczy najnowsze, z punktu widzenia podróży, to znaczy środków komunikacji, które tam zostały użyte. I wyszła z tego, naszym zdaniem, dość ciekawa obserwacja.
W naszej kolejowej historii tego typu konstrukcje to są właściwie rozwiązania egzotyczne, a po prostu kolej linowa. Ale tu, w szwajcarskim pawilonie na Expo 88 jest kilka nowości. Po pierwsze, robi to mało hałasu, plastikowe koła. Po drugie, kpi z geometrii, skręca w lewo, w prawo, jedzie do góry, na dół, jak się położy tor. I po trzecie, napędzane jest silnikiem o mocy 5 kW. Z punktu widzenia geometrii i energetyki jest to kolej linowa najnowocześniejsza na świecie. Tak, plastikowe koła. Ale plastik oczywiście z doby technologii wytrzymać musi swoje. Zakręty. Łatwo to było zaprojektować, ale dopiero wtedy, kiedy ruszyła kolej, okazało się, że to również może działać.
Każdy, kto choć raz był w górach i widział koleje gondolowe, wie, że właściwie wszystkie one poruszają się po liniach prostych. I to jest jakiś niezwykły wynalazek i niezwykła możliwość budowania tych kolei właśnie po liniach krzywych.
14 zakrętów, w tym 3 takie o prawie 120 stopniach, a jeden nawet w okolicach 180. 39 gondoli, co 18 sekund odjazd. Odstęp między gondolami odrobinę ponad 5 metrów, 400 ludzi na godzinę. Szybkość malutka, to jest tylko 30 metrów, 30 centymetrów na sekundę.
Ale dzięki temu <clears throat> niezwykle komfortowe wsiadanie na peronie.
Producentem całości jest oczywiście firma z ogromną tradycją, Von Roll, która swoje szlify zdobywa w Alpach. To jest firma szwajcarska. Tak, do góry, na dół. Widzisz, obserwowaliśmy te środki przenoszenia się ludzi, no i trafiliśmy również na coś takiego. Tam w środku są ludzie i początkowo wydaje się, że jest to tylko wielka huśtawka.
A kpiny z grawitacji to jest ta specjalność australijska, prawda? W ogóle całej światowej wystawie towarzyszy jakby wielkie, wesołe miasteczko, które wzniesiono w tym miejscu kosztem 50 milionów dolarów. To jest także maszyneria, która z początku wygląda niewinnie, a potem okazuje się bardzo poważną zabawą z grawitacją.
No i to są właśnie elementy, które można traktować dwojako. Z jednej strony są ludzie, którzy uwielbiają takie jarmarki, ale ja muszę powiedzieć, że był to element, który mnie bardzo na wystawie światowej rozczarował i który w sumie nie zachwycił mnie.
Ale wróćmy jednak do tych naszych, wiesz, środków transportu. No, szukaliśmy tam rozwiązań, które przypominają może kolej, ale technicznie są czymś zupełnie innym. Jedno z tych rozwiązań to było to. Zaczyna się niewinnie ciąg wagoników, ale już w momencie, kiedy się wsiada i zakłada potężną, a miękką obejmę, która pneumatycznie dociska się do ciała, już można było przewidywać, że nie będzie to zupełnie normalne. Ja to musiałem wypróbować oczywiście.
Cała rzecz polega na tym, że ten zestaw wagonów wciągany jest przy pomocy łańcucha na odpowiednią wysokość.
Dokładnie 38 metrów, co przy tamtych standardach budownictwa oznacza dach 11-piętrowego budynku.
A potem zostaje zwolniony hamulec i pociąg rusza w trasę, przy czym nie jest już w tym momencie napędzany, a wszystko odbywa się grawitacyjnie, ponieważ te tory biegną w dół i w górę, no i oczywiście są tam. Na szczęście nie musiałem tego próbować, więc nie wiem, jakie są tam przyspieszenia, ale podobno duże.
Szybkość maksymalna około 40 km na godzinę, przyspieszenia rzędu 2G, nieduże, a wygląda to mniej więcej tak. No, przeżywaj.
Lot. Po prostu lot. I nie wiadomo, czy to jest tylko podwieszana kolejka, którą zresztą proponuje się w kilku miastach jako przyszłościowe rozwiązanie komunikacji miejskiej. Czy jest to połączenie takiej kolejki z kolejką zębatą, no bo jednak łańcuchem podciąga się ją na górę. Na dodatek te wszystkie względy bezpieczeństwa, znakomite rozwiązania, głównie pneumatyka, która powoduje, że i start, i hamowanie, i w ogóle obliczenia, co może się stać, przewyższają dużo bardziej wszystkie możliwe obciążenia, które występują rzeczywiście w czasie ruchu. I właśnie zabawa, a może coś więcej.
Nie ulega wątpliwości, że względy bezpieczeństwa wymagają nawet od takiej rozrywkowej kolei bardzo poważnych zabezpieczeń, zwłaszcza jeśli chodzi o hamulce, które są pneumatyczne. Jest wiele.
Nawet basen na dole, przy którym drgania wody świadczą o tym, jak zachowuje się cała konstrukcja. Dość ciekawy system monitorowania.
No i cały ten system pneumatycznych hamulców, które są najważniejszym gwarantem bezpieczeństwa.
Tak, ale widzisz, już wtedy jadąc tymi wagonikami, gdzieś z tyłu zobaczyłem rzecz wspaniałą.
A ja już wtedy wiedziałem, że trzeba dołożyć wszelkich organizacyjnych wysiłków, aby na tym nie jechać.
I znów padło na mnie.
No, sprawiedliwie było losowanie. Ja wiedziałem, którą kartę wyciągnąć.
Drobiazg. Najpierw tyłem podjeżdża się mniej więcej na wysokość 40 metrów, a potem coś szczęka.
I na dole słychać tylko wrzask pasażerów, który mrozi krew w żyłach.
Konstruktorzy twierdzą, że kolejka porusza się według toru, jakim normalnie leci tradycyjny australijski bumerang.
Znowu podciąganie, bo teraz cała trasa będzie przebiegała w odwrotnym kierunku, plecami w tył.
I jednocześnie pytanie, czy znów tylko rozrywka, czy wskazówka, jak daleko matematyką byliśmy w stanie opracować kształt toru, przy którym tego typu jazda jest jednak całkowicie bezpieczna. I jak przyjemna.
No, żartów nie ma. Tutaj przeciążenia wynoszą około 4G.
Całe szczęście, że to na mnie nie trafiło. Wygląda to przerażająco, ale równocześnie nie jest to tylko zabawa, jest to w jakimś sensie wstęp do kolejnej naszej kolejowej historii. I to jest właśnie jedna z jej części. Jednoszynowa kolej, która na wystawie światowej w Brisbane pozwala w ciągu 6,5 minuty obejrzeć niemal wszystko. A równocześnie nie jest to tylko zabawka, jest to miniatura poważnej instalacji, która na przykład w Tokio przewozi na 45-kilometrowej trasie pasażerów na lotnisko Haneda. I w ogóle zasada taka, że tworzy się te koleje w miniaturze, takie, które działają w górach, takie, które działają na lądzie, jest bardzo interesująca i pozwala zobaczyć, co naprawdę nowego i rewolucyjnego dzieje się w tej dziedzinie.
This band monorail. Splashdown is Expo's theme this week. Don't miss all the aquatic entertainment. Iberia Airlines invites you to enjoy the sights of Expo whilst you contemplate the sights of ancient Expo. Thank you.
Takich pociągów na wystawie światowej pędzi po jednym torze 5 i co kilka minut objeżdżają wokół cały teren wystawy światowej, ciesząc się zresztą olbrzymim powodzeniem wśród zwiedzających. Na stacjach monorailu, bo tak to się nazywa, ustawiają się nieustannie długie kolejki.
No ale dodajmy jeszcze, że cała konstrukcja kosztowała około 5 milionów dolarów, że głównym wykonawcą pociągu była znów szwajcarska firma Von Roll, tor wykonały przedsiębiorstwa australijskie, ale ciekawostka, sponsorem całej tej instalacji były aż trzy wielkie przedstawicielstwa firmy lotnicze. Australijska, japońska i hiszpańska.
No właśnie, bo wspominałem o tym, że taka kolej, tylko że w wydaniu dorosłym, funkcjonuje znakomicie w Tokio. Ma 45 km. Z szybkością 80 km na godzinę pociągi pędzą na krajowe lotnisko Haneda i dlatego między innymi interesują się tym linie lotnicze, że jest to bezwzględnie najlepszy w dzisiejszej dobie sposób transportowania pasażerów z miasta na odległe lotniska. Oczywiście niekiedy wykorzystuje się tradycyjną kolej, ale to wymaga zupełnie innego rodzaju budownictwa, a Kolej jednoszynowa, która przebiega nad ulicami, nie zabiera miejsca. Można ją wpisać w istniejącą geometrię miasta, w istniejący ruch. Jest to rozwiązanie znakomite, no i jak widać możliwe do zastosowania wszędzie.
No a przykład Brisbane świadczy o tym, tak, przykład Brisbane świadczy o tym, że to działa, prawda? I widzisz, być może teza jest przewrotna, teza, którą myśmy tam sobie postawili, ale chyba ona jest prawdziwa. To tak naprawdę nie jest wesołe miasteczko. Znaczy też, ale tak naprawdę wtedy, kiedy patrzy się na te środki komunikacji, prawdopodobnie ma się do czynienia z poligonem nowych rozwiązań komunikacyjnych, takich na wesoło, ale tam w środku były przecież poważne problemy obliczeniowe, napędowe, inne. I być może również tam przeprowadzono pierwszy eksperyment z ludźmi z takimi właśnie środkami transportu.
Ale bardzo śmieszne, bo trzeba, żeby powiedzieć prawdę, to trzeba i powiedzieć o tym, że w tej szaleńczej, dzikiej kolei alpejskiej o kolorze czerwonym miał miejsce i taki przypadek, że w pewnego dnia zawisła ona w tej pętli toru, tak, że pasażerowie wisieli do góry w dół głowami. Była ogromna panika i ten pociąg trzeba było sprowadzić na stację ręcznie, bo zacięły się koła, nie wiadomo dlaczego. Uszkodzenie naprawiono, ale pasażerowie przeżyli oprócz tych normalnych emocji jeszcze pewną dodatkową porcję.
Sami chcieli, sami chcieli, ale wiesz, skoro mówimy o eksperymentach i skoro mamy zamiar, <laughs> tak,
Właśnie, ja założę eksperymentalne okulary na razie.
proszę Państwa, odrobinę zachodu. Spotkamy się za tydzień. Znów będzie fragment naszych wspomnień z Australii, także fragment wspomnień z Expo. I na Expo znaleźliśmy się w sali, w której zakłada się tego typu okulary. Za tydzień proponujemy nasz własny eksperyment telewizyjny. Będzie warto, ale trzeba będzie przygotować coś takiego. Na lewe oko przezroczystą folię czerwoną, na prawe przezroczystą folię niebieską. Zdobyć jakkolwiek, tak żeby dało się zasłonić własne oczy, bo to, co pokażemy na ekranie telewizorów, właściwie bez tych okularów nie ma racji bytu. Spróbujmy. Już za tydzień.